Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku byrnews, gdzie prezentuję Wam subiektywnie wybrane przeze mnie newsy i ciekawostki ze świata gier wszelakich. Nazywam się Bartek Sztobryn, a dzisiaj m.in. o aplikacji, która zawojowała świat, czyli Pokemon GO. Co prawda pokemonowe szaleństwo rozpoczęło się już jakiś czas temu, jednak wcześniejsza konieczność rejestrowania się na zagranicznych serwerach i innych kombinacji mogła ograniczać liczbę graczy w Polsce. Cóż, teraz prawdopodobnie nawet najbardziej leniwi posiadacze smartfonów i iPhone'ów wejdą w świat rzeczywistości poszerzonej o dziwaczne stwory, ponieważ Pokemon GO oficjalnie zawitało na polski rynek. Aplikacja dostępna jest na App Store oraz Google Play i oczywiście jest ona darmowa. Już widzę te rzesze ludzi jeszcze bardziej wgapiających się w swoje telefony. Pozostaje mieć tylko nadzieję, że nie dojdzie u nas do sytuacji takich, jakie miały miejsce za granicą. Chociaż jak wiadomo, fantazja ludzka nie zna granic, bo i tak liczy się wyłącznie.
Pokémon! Czy już wszystkie masz? Czy już wszystkie masz?
Jakiś czas temu było o tej nagrodzie odnoszącej się do gry dla dzieci, a teraz chciałbym przedstawić wam zwycięzców pierwowzoru tej prestiżowej niemieckiej nagrody, czyli Spiel des Jahres roku 2016. Kategorie były dwie: Gra roku oraz Zaawansowana gra roku. A w owych kategoriach zostały nominowane do gry roku Tajniacy, Karuba i Imhotep, natomiast do zaawansowanej gry roku Wyspa Skie, Pandemia Legacy oraz Time Stories. Grą roku została gra Tajniacy, a tytuł zaawansowanej gry roku przypadł Wyspie Skie. Zwycięzcom serdecznie gratulujemy. Podejrzewam, że niektórzy z redakcji GameBy już szykują się do recenzowania laureatów. Jeżeli lubicie klimat dawnych Chin, lecz nie przepychu, a ciężkiego życia głównego żywiciela wszelkich cywilizacji, czyli mam tutaj na myśli rolnika, to możliwe, że ta planszówka powinna znaleźć się na waszych półkach. 12 lipca na Wspieram to wystartowała kampania mająca na celu sfinansowanie polskiej wersji tej gry. Jako zachętę twórcy kampanii informują, że gra zajmuje miejsce 128 w rankingu najlepszych gier strategicznych świata, zaś w ogólnym rankingu miejsce 197 według statystyk serwisu Board Game Geek. Wspominają również, że twórcą jest nie kto inny jak Uwe Rosenberg, który zyskał sławę jako autor gry karcianej Fasolki. Jeżeli was zaciekawiłem, to kliknijcie w odnośnik w rogu albo w opisie i przyszykujcie zaskórniaki na wsparcie.
Jeszcze nie kończymy, ponieważ nie mogłem wspomnieć o tej jakże miłej informacji. Wydawnictwo Granny działa na polskim rynku już 25 lat. W ramach celebracji ćwierćwiecza działalności wydawnictwo uraczyło nas sympatyczną prezentacją ukazującej jej dotychczasowy dorobek. Link jak zwykle w rogu i w opisie. Polecam. A ja w imieniu całej redakcji odśpiewam zaraz 100 lat. Żartowałem. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to proszę zalajkujcie, a jeżeli chcecie być na bieżąco z newsami ze świata gier, zapraszam do subskrypcji. Jeżeli natomiast macie jakieś ciekawe newsy, które według Was powinny znaleźć się w kolejnym odcinku, to zostawcie link w komentarzach, pod filmem lub na Facebooku. To by było na tyle. Kolejny odcinek jak zwykle w czwartek o 18:00. Dla GameBy nawijał Bartek Sztobryn. Cześć!